Witam wszystkich w nowym roku. Radiotelefon CRT SS 9900 do pełnego tuningu. I przed tuningiem możemy jeszcze sprawdzić sobie parametry tego radia. Także radio jest już troszeczkę takie zmęczone. Pracowało już w samochodzie chyba i to dosyć mocno, bo jest już troszeczkę takie o. Miałem je podłączyć, ale przepraszam. Proszę zobaczyć. Już radio chyba było rozkręcane. Jest tu sticker z jakiegoś serwisu chyba. Plomba nie zrywać, ale niestety już jest zerwana. No to zanim je podłączę, to może obejrzę, jak ono w środku wygląda. Także zobaczymy sobie to radio w środku. Jeśli ktoś już je rozkręcał, to i ja może również zerknę do środka. Jednej śrubki już od obudowy brakowało. I od razu widać nieoryginalny przewód, spalona ścieżka, czyli coś było już. Tu się znajduje modulator, albo był wymieniany, jest to polutowane już. No, cała płyta główna wygląda ładnie, natomiast w tym miejscu albo była końcówka mocy już spalona, albo modulator, też trudno powiedzieć. W każdym bądź razie ścieżka już jest spalona, dlatego zostało to połączone takim przewodem. Jeszcze zobaczymy sobie z drugiej strony. Głośnik można odłączyć na razie. No, z tej strony też wygląda ładnie, ale no właśnie, ale ja już tu widzę. Przyjrzę się jeszcze dokładnie. Tu w tym miejscu jest rozerwany, rozsadzony kondensator. To na razie odkręcę.
Można to całkowicie odłączyć, żeby nie przeszkadzało. I teraz będzie widać ten kondensator rozerwany i znajduje się on o właśnie w tym miejscu. Aż strzępy z niego. O, tak to wygląda. I oczywiście cała płytka jest brudna od folii, od elektrolitu. Nawet tu przy końcówce mocy. Zaczynam się teraz przyglądać. Nawet przy końcówce mocy, o, widać strzępy po rozerwanym kondensatorze. Niech teraz takie coś gdzieś wpadnie, zrobi zwarcie i może być po radiu. Także cała płyta główna z jednej, z drugiej strony do czyszczenia i to do dokładnego czyszczenia. Tu jest właśnie ten rozerwany kondensator. Trzeba będzie go wymienić. No i tu widać też strzępy po rozerwanym kondensatorze. To wszędzie jest w radiu. Nieźle go musiało rozerwać, nawet gdzie będzie to jeszcze widać? O, nawet tu. Proszę zobaczyć. O. Tu wszędzie mamy pozostałości po kondensatorze. Zdemontowałem osłonkę na tranzystorach od końcówki mocy i jak widać przy tym tranzystorze brak śrubki. Ktoś, kto naprawiał ten radiotelefon, nie przykręcił tranzystora do radiatora. Natomiast O właśnie, przy tych tranzystorach, proszę zobaczyć, przy tych tranzystorach jest podkładka ceramiczna, taka biała. Natomiast przy tym tranzystorze jest taka guma termoprzewodząca. Ja to wyjmę stąd. O. Ten tranzystor trzeba będzie oczywiście wylutować, sprawdzić go. Zresztą wszystkie tranzystory trzeba będzie posprawdzać. Tu też jest jeszcze jeden tranzystor przykręcony do radiatora. I też proszę zobaczyć, tu jest podkładka ceramiczna. Natomiast przy tym jednym tranzystorze tu niestety właśnie ktoś taką gumę zastosował. Prawdopodobnie ta podkładka ceramiczna popękała, może się rozsypała, trudno powiedzieć w tej chwili, ale tak właśnie robią inne serwisy. Tak powinno to wyglądać. Izolator ceramiczny jest już na miejscu. Tranzystor przykręcony śrubą, również z podkładką izolacyjną. Wszystko zostało pięknie jeszcze posmarowane pastą termoprzewodzącą. I tu również już kondensator został wymieniony. Płytka z jednej, z drugiej strony już jest oczyszczona. Teraz jeszcze od razu można wyjąć, już go wylutowałem, teraz trzeba tylko wyjąć filtr pośredniej częstotliwości, wstawić nowy i będzie można zacząć stroić radiotelefon. Radio naprawione, już jest gotowe. Właściciel prosił, aby ustawić w tym radiotelefonie mniejszej mocy wyjściowej na skrócie mocy, bo poprzednio była troszeczkę za dużo, a będzie korzystał ze wzmacniacza dodatkowego. No i ustawić też, jeśli jest to możliwe, maksymalnie jak największą moc wyjściową. Oczywiście na tych tranzystorach, które są w tej chwili, żeby już tych tranzystorów w razie czego nie wymieniać, nie generować dodatkowych jakichś większych kosztów. Także w tej chwili możemy sprawdzić sobie moc w AM-ie. Jest w tej chwili minimalna moc wyjściowa, częstotliwość nadajnika, moc wyjściowa powiedzmy tam w granicach 1 W, I maksymalnie moc dochodzi do prawie 10 watów. Natomiast uruchomię teraz generator. Zobaczymy, jaka jest moc z modulacją. Z modulacją moc dochodzi tam do 36 watów, 35. Teraz jeszcze kontrola mocy SSB, wstęga górna, i też ustawię może minimalną moc wyjściową. Generator jest już uruchomiony, także od razu wystartuje miernik mocy wyjściowej. Minimalna moc w SSB 15 watów, natomiast maksymalna moc w granicach tam do 40 watów dochodzi. Jeszcze można sprawdzić sobie FM. FM i teraz ponownie minimalna moc 10 watów w FM-ie i maksymalna moc w FM-ie 40 watów. Radio gotowe, także gotowe do wysyłki. A ja życzę wszystkim dalekich, udanych łączności i pozdrawiam.